Witamy o poranku. Dzisiaj ze Zbychem. Tam się czai gdzieś za drzewem. Jest pierwszy fancik, raczej drugi. Pierwszy to było taka przypinka, to jest igła, ale tu już jest starte, nie ma nic. A drugi fancik to obrączka. Także dwa fanciki już są. Dziury zasypiemy. O, nie widać. Dzisiaj długo nie będziemy. 2 godzinki. I zobaczymy, co jeszcze nam wyjdzie. Jest i kolejny fancik. Kurde. Pierścionek. Ale pewnie badziew. Ale jest biżuteria. Biżuterię mam. Pierścionek. Ładny. Ciekawe, czy to będzie srebro, bo to... Czy to ma patynę? Dzień dobry.
Dobry.
Pierścionek z zielonym oczkiem. No ciekawe, czy srebro, czy miedź.
Panie, to szmaragd.
Szmaragd. <laughs>
Prosto od szklarza.
Kurde. Dobre miejsce tu jest, nie? Może jeszcze tu wyjdzie. Końce widać.
Ja, widać.
<laughs>
Emalia Olkusz. No ładny. Nadepnięty w pizdu, ale ładny.
Ja. Chodzić się potem w domu przez lupę będzie patrzeć.
Ja.
Teraz sygnał na polmos. Zamiast polmosa taka dupka. O, można powiedzieć. Nie wiem, czy to po myśliwy, czy po inny, ale jest. Zbychu coś tam kopie. O, monetka. Jeszcze spadła.
A wiadomo co?
Na pewno okrągło.
O! Srebrno.
Ja.
Zaraz to będziemy czyścić.
To będą na pewno guldeny Karola Gustawa, rozumiesz?
Co to będzie?
Międzywojnie.
O kurde, gratulacje. 5 groszy, nie? Po wielkości już widzę.
Ja. Ja. 5 groszy międzywojnie.
Kurde, piękne. O, już wysycha, widać.
Ładne.
Ładne gratulacje.
A dziękuję, dziękuję.
<laughs> Dzisiaj to fanci. I kolejna moneta. No tam mam zamarzniętą. Monetę mam. Zamarzło, ale chyba będzie współczesne 5 groszy. Ja 5 groszy współczesne, bo to na wierchu było. I po monecie wpada nóż. O, jakiegoś grzybiorza. Chyba. Ale weźmiemy do weryfikacji. Nóż od grzybiorza.
Co to ma za kozik? Co?
<laughs> Co?
Co to za kozik?
Od grzybiorza pewnie.
A.
<laughs> Kolejna moneta. A kręcimy się cały czas w jednym miejscu. A to będzie współczesne, chyba 10 groszy. Tak jest. Zbychu coś tam znalazł.
Tak. Malaga tiki-taki, hopie.
A, takie brzdące. <laughs>
Co tam ma za moneta?
A 10 groszy.
No to...
Ja, już mam 15.
Tak.
Może dozbieram. <laughs> Do piwa.
No, na przykład.
<laughs> Pogoda się powoli robi, ale nadal zimno. A tym razem 10 groszy, ale PRL. Co tym razem? Jakaś gruda rdza pod korzeniem.
Jakoś rdza. Odłamek.
Odłamek, no. Nic ciekawego.
No.
Tym razem takie jakieś wieczko wyskoczyło. Są tam jakieś napisy. Tak to wygląda z drugiej strony. Ciekawe. Patrzę. I co tam pisze?
Bez dołek. No i znowu jakiś fancik, ale moneta już tak zarośnięta. Tu ino brzegiem widać, że to 5 groszy z PRL-u. I mamy kolejna moneta. O, Adolf. Już widać Adolf. Jedyneczka. <laughs> Ale fajny stan, kurde. Super. Takie stany to cieszą. Ale nie wszystko takie kolorowe. <laughs> Jak to? Graj dalej, kurde. Poszukiwania to taka gra w realu. <laughs> Nie ma szukaj dalej, tylko graj dalej. Także gram dalej i szukam dalej. Może nagram coś na żywo. 87, może być i Polmos. Ach, tak jak mówiłem, Polmos. Kolejna, już druga taka dupka. Co to za kaliber, kurde. Jest i kolejna moneta, ale to jest 2 złote z PRL-u. Także niedługo będziemy kończyć. Tak jak mówiłem, tylko 2 godzinki, bo nie mamy wiele czasu. Może jeszcze coś wyjdzie, bo jeszcze parę minut zostało poszukiwań. Także minął czas poszukiwań. <laughs> 2 godziny za nami. Fajnie było, dotlenili my się.
No.
I co, kalorie my ściepli, nie? Po święta.
Ja.
No i do następnego.
Do następnego.
Siemanko. <laughs>